Witamy na kanale Niezwykli. Zapraszamy na piosenkę!
Nikt opisać nie potrafi, jaki w szkole powstał zamęt, gdy na lekcji geografii nagle rozlał się atrament. Porozlewał się po mapie, co leżała na katedrze. Tutaj cieknie, tam znów kapie, wnet do różnych miast się wedrze. Atrament, tak atrament. Na mapie, na mapie, o nie, o nie, nie, nie. W Kocku, w Płocku, w Radzyminie czarne kleksy się rozprysły i atrament dalej płynie i już wlewa się do Wisły. Pewien strażak dla ochłody miał się kąpać w tym momencie, zdjął ubranie, wszedł do wody, lecz się znalazł w atramencie. Atrament, tak atrament. Na mapie, na mapie, o nie, o nie, nie, nie. Strażakowi zrzedła mina, cóż to znowu za pomysły? Długo martwił się i smucił, straży tak się nie pokaże. Więc do straży nie powrócił, tylko został kominiarzem. Atrament, tak atrament. Na mapie, na mapie, o nie, o nie, nie, nie. Atrament, tak atrament. Na mapie, na mapie, o nie, o nie, nie, nie.
Bądź na bieżąco i zasubskrybuj nasz kanał.